Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał, tym razem związany z pierwszym okresem walk w Indochinach. Podczas całej wojny Viet Minh nie dysponował żadnymi siłami powietrznymi, dlatego też francuskie jednostki wojskowe prowadziły działania tylko przeciwko celom naziemnym. Do końca lat czterdziestych podstawowym typem samolotu bojowego w Indochinach był Supermarine Spitfire L F dziewięć. Jego użycie wynikało głównie z braku innej alternatywy. Początkowo przewidywano, że będzie wykorzystywany tylko do czasu szerszego zastosowania samolotów de Havilland Mosquito, lepiej przystosowanych do zadań szturmowych. Ostatecznie użycie Mosquito w Indochinach okazało się niewypałem. Drewniana konstrukcja tego samolotu nie nadawała się do wilgotnego klimatu monsunowego. Poza tym dwusilnikowa maszyna wymagała dłuższych pasów startowych i w konfiguracji z ładunkiem bomb mogła startować tylko z jednego lotniska w całych Indochinach. W tym czasie lotnictwo Republiki Francuskiej dysponowało dwoma podstawowymi typami myśliwców P czterdzieści siedem Thunderbolt i Supermarine Spitfire. Samolot P czterdzieści siedem zdecydowanie lepiej nadawałby się do działań, jakie przyszło prowadzić przeciwko Wietminowi, ale amerykańskie władze nie były zainteresowane podtrzymywaniem francuskiego imperium kolonialnego i dość długo zachowywały neutralność w konflikcie indochińskim. Co więcej, Amerykanie nie zgodzili się na wykorzystanie dostarczonego przez nich uzbrojenia, które trafiało do Francji na zasadzie dzierżawy podczas drugiej wojny światowej. Nie można tego było wykorzystać w Indochinach. W nowej sytuacji jedyną alternatywą dla Francuzów pozostawało wykupienie sprzętu na własność, ale to przekraczało możliwości wyniszczonego wojną kraju. W związku z tym Francuzi musieli korzystać ze sprzętu pochodzącego z innych państw. W pierwszym etapie wojny w Indochinach wykorzystywano samoloty produkcji brytyjskiej, francuskiej, zdobyczne maszyny japońskie, niemieckie, także specjalnie dostarczane w tym celu z Europy. W ten sposób podstawową francuską maszyną w Indochinach stał się Spitfire, który został sprowadzony do roli samolotu szturmowego. Samoloty Spitfire Mark dziewięć L F były przeznaczone do działań myśliwsko-bombowych, ale maszyny te nie nadawały się zbyt dobrze do panującego w Indochinach klimatu. W okresie drugiej wojny światowej Brytyjczycy używali tej wersji Spitfire'a tylko na terenie Europy, a do działań ofensywnych na Dalekim Wschodzie skierowano samoloty w wersji Mark osiem, dysponujące większym zasięgiem i lepiej przystosowane do strefy tropikalnej. Niezależnie od stopnia przystosowania, Spitfire niezbyt nadawał się do działań szturmowych. Był bardzo wrażliwy na ostrzał z ziemi. Zbiornik oleju oraz podskrzydłowe chłodnice mogły zostać łatwo trafione ogniem przeciwlotniczym, co zmuszało do niezwłocznego lądowania przymusowego.
W warunkach frontu zachodniego nie był to wielki problem, ale w Azji, w warunkach wojny partyzanckiej, szanse ocalenia zestrzelonego pilota były niewielkie, tym bardziej, że Viet Minh z zasady nie brał jeńców, a praktycznie każdego żołnierza francuskiego czekała śmierć. W większości przypadków niezbyt szybka. Użycie dziewiątek w Indochinach dostarczało Francuzom nieustannych problemów natury technicznej. Szczególną bolączką był niewielki zasięg Spitfire'a. W efekcie musiały one latać z dodatkowymi zbiornikami paliwa, co wiązało się ze zmniejszeniem ilości zabieranych bomb. Brak odpowiedniej ilości zbiorników podwieszanych powodował, że te, które znajdowały się na wyposażeniu Francuzów, musiały być używane wielokrotnie, a więc nawet po opróżnieniu pozostawały podczepione, niepotrzebnie zużywając cenne paliwo. Alternatywą było korzystanie z prymitywnych lotnisk położonych dość blisko rejonu działań, co z kolei zwiększało liczbę wypadków na źle przygotowanych pasach startowych. W okresie intensywnych opadów normą stało się, że przed każdym przebazowaniem Spitfire'ów, a nierzadko nawet przed każdą operacją, pas startowy musiał być przetestowany przez lekkie samoloty. Każdy przelot z północy na południe powodował dodatkowe trudności, gdyż trzeba było przelatywać nad trudnymi w nawigacji górami annamskimi, które przez większość roku były spowite zachmurzeniem. Jednocześnie w miarę upływu czasu dochodziło do wykruszania się kolejnych samolotów ze względu na zły stan techniczny. Brakowało też odpowiedniego zaplecza. Na przykład na lotnisku Nha Trang w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku do dyspozycji były tylko dwa hangary. Jeden pozbawiony dachu, a drugi bez zamykanych wrót. W tej sytuacji w okresach deszczowych tylko ogromny wysiłek personelu technicznego pozwalał na utrzymanie Spitfire'ów w gotowości do lotu. Dotkliwym problemem był brak części zamiennych, zwłaszcza ogumienia. Brakowało też amunicji i części zamiennych dla uzbrojenia strzeleckiego. G C dwa cztery w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku donosiła, że lufy są tak zużyte, że nawet przy najdokładniejszej kalibracji skupienie ognia uzyskuje się dopiero na dystansie pięćdziesięciu metrów. Wiele części podzespołów mechanicznych było pozyskiwanych w procesie kanibalizacji. Było to znacznie pewniejsze rozwiązanie niż poleganie na dostawach z Francji, gdzie części zamienne często trafiały w ręce robotników, którzy ulegli komunistycznej agitacji i dokonywali aktów sabotażu. Część z nich była widocznych gołym okiem, ale zdarzały się także bardziej perfidne przypadki. No i jednym z nich było na przykład umieszczanie pasty ściernej w kanałach doprowadzających powietrze do silnika.
Doszło do sytuacji, w której każdy nowy silnik, który trafiał do Indochin, musiał najpierw przepracować dziesięć godzin na lotnisku, nim podejmowano się jego montażu w samolocie. Niezależnie od wszystkich trudności, wsparcie lotnicze stanowiło kluczowy czynnik powodzenia wojsk francuskich. Tylko znaczna przewaga jakościowa, jaką dawało wsparcie lotnictwa, dawało szansę na odnoszenie sukcesów na ziemi. Przez pierwsze cztery lata wojny lotnictwo francuskie utrzymywało w Indochinach tylko jeden pułk myśliwski w składzie dwóch dywizjonów. Od listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku był to Escadre de Chasse jeden w składzie Groupe de Chasse jeden siedem Provence i Groupe de Chasse dwa siedem Nice. Personel przybył do Saigonu drogą morską w końcu listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W tym samym czasie do Indochin wyekspediowano Spitfire'y L F dziewięć. Różne publikacje podają sprzeczne dane co do ich liczby. Mówi się o trzydziestu dwóch, czterdziestu ośmiu, pojawia się nawet gdzieś pięćdziesiąt samolotów. Do czasu ich dostarczenia Royal Air Force wypożyczył Francuzom dwanaście Spitfire'ów osiem, jako że dysponował w nimi nadmiarze na dalekowschodnim teatrze działań wojennych. Samoloty te trafiły do G C dwa siedem na lotnisku Tan Son Nhut koło Saigonu. W tym czasie G C jeden siedem ulokowany w Phnom Penh latał na zdobycznych Nakajima Ki czterdzieści trzy Oscar. Spitfire'y osiem weszły do działań w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Francuskie L F dziewięć dotarły do Indochin dopiero na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku i pierwsze z nich skierowano do G C jeden siedem. Przezbrojenie całego pierwszego pułku na samoloty tego typu zakończono w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku Spitfire'y wsławiły się podczas walk w Laosie, kiedy to w wielu przypadkach dopiero ataki lotnictwa przełamywały uporczywą obronę Wietminu i umożliwiały wojskom lądowym zajmowanie kolejnych punktów oporu. W miarę postępów wojsk francuskich warunki użycia lotnictwa stawały się coraz trudniejsze. Mimo to Spitfire'y zapewniały wsparcie powietrzne aż do zajęcia stolicy Laosu Vientiane, która znajdowała się w odległości około czterystu kilometrów od najbliższego lotniska. Tymczasem w końcu maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku podjęto decyzję o wymianie personelu myśliwskiego, formalnie dokonując rotacji jednostek z Europy, jednak samoloty pozostawały wciąż te same.
Miejsce pierwszego pułku zajął drugi, złożony z G C jeden dwa Sigon, G C trzy dwa Alsace, które stacjonowały w Dijon we Francji oraz we francuskiej strefie okupacyjnej w Niemczech. Przebazowanie ludzi i dodatkowego wyposażenia odbywało się w wyjątkowo trudnych warunkach. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, gdy apogeum osiągnęła komunistyczna kampania przeciwko brudnej wojnie. Do tego czasu pierwszy pułk wykonał ponad tysiąc czterysta samolotolotów w łącznym czasie ponad tysiąc siedemset pięćdziesiąt godzin. Wystrzelił czterysta tysięcy pocisków do karabinów maszynowych i działek, zrzucił sześćdziesiąt jeden ton bomb. W tym czasie poległo też dwóch dowódców pułku. Podczas zaciętych walk, jakie wybuchły w Tonkinie w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, Spitfire'y z G C jeden dwa były intensywnie wykorzystywane podczas walk w rejonie Haifongu i Hanoi. Operowały wówczas z lotniska Gia Lam koło Hanoi. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku doszło do ataku partyzantów na lotnisko, w wyniku którego szereg samolotów zostało uszkodzonych na ziemi. Po opanowaniu sytuacji w rejonie, w tych dwóch kluczowych dla kontroli nad prowincją miast, dowództwo francuskie w Indochinach przeszło do planowanej pacyfikacji partyzantki działającej na terenie kraju. Planowano, że do jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku uda się uzyskać pełną kontrolę nad południową prowincją wokół Saigonu, po czym Francuzi zamierzali przejść do zwalczania najsilniej rozwiniętych oddziałów Wietminu w północno-wschodnich rejonach Tonkinu. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku zreorganizowano lotnictwo na terenie Indochin, dzieląc je na dwa duże związki taktyczne: Zgrupowanie taktyczne Północ i Zgrupowanie taktyczne Południe. W ramach tego podziału dywizjony Spitfire'ów podzielono na mniejsze oddziały, tak aby każde większe zgrupowanie miało formację wsparcia taktycznego do swojej dyspozycji. Większa część G C trzy dwa stacjonowała w Nha Trang na południu Amanu. Jeden wydzielony klucz tego dywizjonu umieszczono natomiast w Turan, obecnie Da Nang, w środkowej części prowincji. Z kolei wydzielony klucz G C jeden dwa ulokowano na lotnisku Tan Son Nhut. Na północy w Gia Lam stacjonowały Spitfire'y wchodzące w skład zasadniczej części G C jeden dwa. Ogółem wszystkie Spitfire'y wykonały wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku ponad dziewięćset samolotolotów. Jesienią czterdziestego siódmego roku zaplanowano duże działania ofensywne, których celem było zdławienie sił Wietminu. Jednak wobec niezdecydowanej polityki rządu Republiki Francuskiej przerzut wojsk do Indochin przebiegał nie tak szybko, jak można by tego oczekiwać i udało się zgromadzić tylko połowę planowanych sił. Również lotnictwo nie dostało takich wzmocnień, jak można by tego oczekiwać, na co można by było liczyć. W połowie września do Indochin trafił czwarty pułk, który zastąpił drugi pułk. Nowa jednostka składała się z G C osiemnaście cztery Dauphine i G C cztery dwa Lafayette. Jednocześnie w połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku do Francji wycofano wyposażoną w samoloty de Havilland Mosquito jednostkę G C osiemnaście trzy Corse. W tej sytuacji lotnictwo było zbyt słabe, by udzielić wojskom lądowym odpowiedniego wsparcia. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku na pokładzie lotniskowca Dixmude do Indochin dotarło dwanaście Spitfire'ów, które stanowiły uzupełnienie poniesionych wcześniej strat. Nie mogło to jednak zmienić obrazu ogólnej sytuacji, w jakiej znalazło się lotnictwo francuskie w Indochinach. Delikatnie rzecz ujmując, było źle. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku francuski korpus ekspedycyjny w Indochinach, liczący sto trzydzieści tysięcy ludzi, miał tylko siedemnaście sprawnych Spitfire'ów. Stanowczo za mało. Jednocześnie dokonywano kolejnych rotacji personelu. We wrześniu G C osiemnaście trzy Navarre zastąpił G C dwa cztery, co nie było zbyt dobrym pomysłem, gdyż nowi piloci musieli ponownie wprawiać się w działaniach prowadzonych podczas tego specyficznego konfliktu. G C dwa cztery został zastąpiony dopiero w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Do tego czasu piloci czwartego pułku wylatali w Indochinach ponad osiem i pół tysiąca godzin. Wielkie oddanie, z jakim piloci spełniali zadania bojowe, zjednało im prawdziwą sympatię żołnierzy wojsk lądowych. Na przykład kapitan Lucor z G C osiemnaście trzy, który został zestrzelony dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Pilot wylądował przymusowo w znacznej odległości za linią frontu. Natychmiast zorganizowano desant trzydziestu żołnierzy z pierwszego pułku strzelców spadochronowych pod dowództwem porucznika Dutezi. Niestety, kiedy dotarli na miejsce przymusowego lądowania Spitfire'a, okazało się, że pilot wpadł w ręce Wietnamczyków, którzy go zamordowali. Spadochroniarze zniszczyli wrak samolotu, a następnie przedarli się do swoich, zabierając ze sobą zwłoki poległego lotnika. Jednocześnie doszło do kolejnej reorganizacji sił francuskich, które teraz podzielono na trzy części: północną, środkową i południową. Wobec braku sprawnych samolotów osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku wydano rozkaz zakazujący używania Spitfire'ów do działań innych niż bezpośrednie wsparcie, polegające na atakowaniu zgrupowań Wietminu pozostających w bezpośrednim kontakcie z wojskami francuskimi. Od listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku do stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w wojnie indochińskiej wzięła udział wydzielona eskadra z lotniskowca Arromanches. Różne opracowania podają sprzeczne informacje na temat liczebności tej jednostki. Mówiło się o dwudziestu czterech maszynach albo o tylko kilku, kilkunastu samolotach przydzielonych w celach eskortowo-rozpoznawczych do czwartej flotylii bombowców nurkujących. Wiadomo, że przez pewien czas Spitfire'y w wersji morskiej, czyli tak naprawdę Seafire'y, stacjonowały na lotnisku Bien Hoa koło Saigonu, a później operowały z pokładu lotniskowca przebywającego u wybrzeży Tonkinu. Przed końcem tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku wobec zmiany w polityce amerykańskiej rozpoczęły się dostawy samolotów amerykańskich. Pozwoliło to na stopniowe wycofywanie samolotów Spitfire z Indochin. Ich miejsce zajęły P sześćdziesiąt trzy King Cobra. Ostatnia jednostka Spitfire'ów została wycofana z Indochin w styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Jednostka pozostawała w Indochinach od kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku do stycznia pięćdziesiątego pierwszego. W tym czasie lotnicy wykonali dwieście samolotolotów o łącznym czasie dwieście dziesięć godzin. W sumie od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku francuskie Spitfire'y wykonały około dwunastu tysięcy trzystu samolotozadań o łącznym czasie czternaście i pół tysiąca godzin. Stanowiło to ponad dziewięćdziesiąt siedem procent lotów wykonanych przez lotnictwo francuskie w tym okresie podczas walk w Indochinach. Niestety, jak już wspomniałem, samoloty tego typu kompletnie nie nadawały się do wykonywania zadań szturmowych. Może, gdyby Francja od samego początku otrzymywała silniejsze wsparcie w walce z Wietminem, to historia Indochin potoczyłaby się inaczej. Tak czy inaczej, dzisiaj to już wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał przypadł Wam do gustu. Zachęcam do subskrybowania kanału, a jeśli już to zrobiliście, to zachęcam do klikania w dzwoneczek, dzięki któremu będziecie na bieżąco informowani o wszystkich nowych filmach wlatujących na kanał. A ponieważ tak jak Spitfire potrzebował paliwa, by polecieć nad Saigon, tak ja potrzebuję wirtualnej kawy, aby rozwijać kanał. By dotankować kanał, wystarczy kliknąć w link znajdujący się w opisie filmu lub w stylizowaną filiżankę kawy, która powinna być widoczna na Waszych ekranach. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie, który, jeśli wszystko pójdzie dobrze, a ja będę mówił przynajmniej tak jak teraz, powinien pojawić się na kanale już jutro. Wszystkiego dobrego, na razie.
Do widzenia.